A pokonałem właśnie dwa niebezpieczne zakręty na ulicy Barskiej w Nowym Sączu. Oczywiście zakręty oznaczone. Pierwszy zakręt miałem w stronę lewą, drugi zakręt w stronę prawą. Kolejny podobny odcinek do tamtego, natomiast tu już bez oznaczenia te zakręty.
Za czterysta
Przede mną skrzyżowanie z drogą siedemdziesiąt pięć dwadzieścia osiem. Pojadę tutaj na wprost, a więc skrzyżowanie z ulicą Witosa. Będę kontynuował jazdę ulicą Barską. Ogólna sygnalizacja. Zwracam tutaj uwagę, skręcający w lewo yy, mają sygnalizację kierunkową, bezkolizyjną, natomiast skręcający w prawo nie mają tej sygnalizacji. W ogóle jest tylko znak stop, a więc muszą się zatrzymać i ustąpić jadącym ulicą Witosa yy, pojazdom. Ja tutaj jadę na wprost, mając ogólny sygnalizator, jadąc na wprost, bez względu na wszystko, na to, jaki tutaj ruch będzie się toczył, jadę zachowując pierwszeństwo przed innymi uczestnikami ruchu, bo w tą stronę no tak naprawdę nie ma opcji, aby jakikolwiek ruch mógł mi tą tor, ten tor jazdy przecinać. Oczywiście w zgodzie z przepisami, bo w dalszym ciągu, przypominam, mam obowiązek oczywiście upewniać się, że czy to na czerwonym mi nikt nie wjeżdża, czy też nie wchodzi na przejście. Jest zielone. Ruszam i dalej jestem na ulicy Barskiej. Dojeżdżam do ronda, przez które będę przejeżdżał na wprost, a więc będę jechał drugim zjazdem przez rondo Karla Mengera.
Skrzyżowanie z ulicą Hallera. Dojeżdżam do skrzyżowania o ruchu okrężnym, ronda imienia Stanisława Lisowskiego, przez które przejeżdżam na wprost, a więc kontynuuję jazdę ulicą Barską i następnie ponownie mam na Barskiej rondo, rondo przy galerii Trzy Korony, przez które również pojadę na wprost.